O, dzisiaj zrobimy sobie bardzo prosty chleb pszenno-żytni. Do chleba to tam du, du, dużo nie potrzeba. Wiadomo, najważniejsza, najważniejszy składnik chleba zakwas żytni. Trochę nam dzisiaj tu wykipiał, bo dużo się go na, narobiło i bardzo aktywny jest. I to jest bardzo ważne, żeby był aktywny zakwas. Tutaj pokaż. Musi być widać bąbelki. On musi być podrośnięty. Już widzimy bąbelki. I z takiego zakwasu nam chleb wyrośnie. On był dokarmiony tak dwanaście godzin temu około. No i oprócz zakwasu potrzebujemy mąkę. Do tego chleba będziemy potrzebować yy, mąkę pszenną typ siedemset pięćdziesiąt i mąkę żytnią typ siedemset dwadzieścia oraz jeszcze sól, no i wod-, ciepła woda. No i to w zasadzie nam wystarczy, żeby zrobić ten chleb. On nie, nie wymaga wyrabiania, także samo wykonanie nam za, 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 zajmie pięć minut. Tak, to zaczynamy teraz od wrzucenia wszystkiego do misy. Tu już mam zważone trzysta gram zakwasu. Yy, wiadomo, że jak jest, to jest chleb bez zaczynu, tego, tego zakwasu trzeba dużo więcej niż byśmy go używali na zaczyn. Także jak, skoro mamy zakwas w misce, to wlewamy wodę. Ona jest taka ciepła, za trzydzieści pięć do czterdziestu stopni. Tu mamy czterysta trzydzieści mililitrów. Sobie wlewamy. I sobie trochę teraz to z wodą go rozmieszamy, ten zakwas. Teraz założymy hak. Jak on tak się to już trochę to ro-, rozbełtło z tym wszystkim. Ten zakwas. I później będziemy wsypywać mąkę oraz sól. O, już mamy tak roz-, rozmieszane trochę. Teraz będziemy sypać mąkę. Stawiamy sobie na wadze. I, po, i żytniej mąki potrzebujemy trzysta siedemdziesiąt gram. Tutaj nie, nie wiem, czy mi woreczka starczy, to będę musiał napocząć kolejny. No, trochę nam się za dużo sypło. Dobra, dobra. I mąki pszennej sypiemy dwieście gram. Parujemy sobie.
Jeszcze troszkę. Dobra. Tam te sześć gramów nic nie robi. I soli dziesięć gramów, to jest tam około łyżeczki. Tak około łyżeczki soli. I pozostało nam teraz to wszystko wymieszać. No, no, u mnie jest robotem, ale y, nawet wy, wystarczy tak naprawdę łyżką wymieszać, bo to, to jest mąka żytnia, przewaga mąki żytniej to i to się nam ciasto nie wyrobi, bo mąka żytnia ma mało glutenu. I takie będzie przypominało bardziej błoto. Tam na tak dwie trzy minutki, żeby to się wszystko połączyło razem i będzie, będzie już ciasto gotowe. I tak po około dwóch minutach mamy już ciasto wymieszane. No, zaraz wam pokażę, jak to, jak to ciasto wygląda. O, jak widzimy, to jest takie, takie błoto, no z mąki żytniej to nam się i inne nie wyrobi. I teraz przekładamy sobie do korytka, keksówki. Jaka wielkość to napiszę w opisie, bo nawet nie wiem <laughs> ile ma centymetrów. I, i ona musi być natłuszczona smalcem albo masłem, żeby, żeby po prostu nam ten chleb z foremki wyskoczył, jak się upiecze. I przekładamy sobie. To trochę, trochę to ciasto jest klejące, więc jest takie to proste przełożyć. To sobie może pomogę łyżką. O. Bo ciasto mamy wy, wy, wyłożone. Jeszcze zapomniałem dodać, że dla, was, dla własnego uznania możemy sobie różnych nasion do tego ciasta wrzucić, tylko w przypadku owsianych y, czy tam przy, no, przy siemieniu lnianym, wiadomo, musimy pamiętać, żeby uprzednio trochę namoczyć, bo one lubią pochłaniać wodę i ciasto się zrobi suche. Chleb będzie gnot. Teraz go trochę jeszcze ugłaskamy wodą, żeby był równy. I jeszcze jak ktoś ma, to może sobie nasionkami posypać z góry, to już wtedy namoczać nie trzeba. U mnie dzisiaj bez niczego, czysty chleb. Nagrzamy we foremce, to wystarczy go odstawić, żeby wyrosnął. On się musi podnieść, żeby nawet trochę ponad foremkę wywystował.
Także czekamy tak około trzech czterech godzin, aż urośnie. Tak po około czterech pięciu godzinach mamy tak ładnie chlebek wy-, wyrośnięty. On jest taki, widać, że, że już się rozpada, pęka, wychodzi poza formę. To już jest najwyższy czas, żeby go wstawić do piekarnika. Tu już jest nagrzany do dwustu stopni. Yy, grzanie góra-dół ustawione, także wstawiamy sobie nasz chlebek. I tak około pięćdziesiąt minut. I po pięćdziesięciu minutach mamy już chlebek ładnie upieczony. On jeszcze trochę podrósł. Teraz go wyjmiemy i musimy go wyrzucić z foremki. Bo jak nie, to nam zaparuje. O. I, o, i po czym poznać, że jest upieczony? No, wystarczy go opłukać. Jak będzie głuchy dźwięk wszędzie, to znaczy, że jest chleb upieczony. Jeszcze można skórkę zwi-, zwilżyć, bo bardzo gorący, żeby była zakład trochę miększa. O, żeby ta, żeby ta skórka była troszkę większa, żeby taka twarda nie była mocno, żeby chrupka była. To z zwykłą zimną wodą. O. I tak zostawiamy i jak ta woda odparuje, to przewracamy po prostu yy, spodem do góry, żeby on sobie równomiernie stykł, żeby nam od spodu nie, nie, nie zaparował się. No i później jeszcze pokażę wam po przekrojeniu, jak wygląda. Już chlebek nam ładnie przestygł, to sobie go przekroimy. Jak on wygląda w środku. Słychać, jak ładnie chrupie. Tu go po-, pokażę, jak to wygląda ładnie. O. Jest mięciutki, sprężysty. Mięciutki, sprężysty. Także polecam każdemu. Pro-, mo-, można bardzo prosto zrobić chleb, nie trzeba kupować tej sklepowej chlebu. Mamy pyszny, domowy, zdrowy chlebek.